V-tone Deluxe K1 to w pełni profesjonalny, stosunkowo lekki, mobilny, a jednocześnie bardzo solidny statyw klawiszowy typu krzyżak z poręczną regulacją wysokości. Idealny dla muzyków grających na przenośnych pianinach cyfrowych typu stage piano oraz różnego typu keyboardach i syntezatorach dźwięku. Stojak świetnie sprawdza się na muzycznej scenie podczas koncertów, kameralnych występów w klubach, w studiach nagraniowych, salach prób, a także podczas codziennej gry i ćwiczeń na instrumencie w domu. V-tone Deluxe K1 wykonany został z odpornych na odkształcenia profili i rur. Podwójna konstrukcja krzyżakowa stelaża wytrzymuje obciążenie nawet do 90 kg. Siedmiopozycyjna regulacja wysokości możliwa jest dzięki ergonomicznie zlokalizowanemu przesuwnemu uchwytowi sprzężonemu z pinem blokującym ustawienie statywu. To sprawia, że szybko możemy dostosować wysokość i rozstaw stelaża do naszych indywidualnych potrzeb. Jeśli zastanawiasz się, jaki statyw klawiszowy wybrać, z pewnością warto postawić na jakość wykonania i solidną konstrukcję V-tone Deluxe K1. Jego zaletą jest również szybka i łatwa regulacja rozstawu i wysokości, a także niewielka waga, niecałe 5 kg, która sprawia, że możemy go zabrać ze sobą wszędzie tam, gdzie akurat występujemy.